Trzeba powiedzieć czy pokazać?
A może pan pokazać?
No dobrze, bo tutaj niedaleko dziewczyna pracuje, to może nie.
Hej, tutaj Delfina i program Seks w małym mieście. Dzisiaj w Grójcu będziemy rozmawiać o flirtowaniu. Co to jest flirt?
Wow. <laughs> No więc flirt według mnie jest to jakiś taki sposób zaprezentowania się, poddania jakimś, nie wiem, uczuciu, pokazania uczucia, jakiegoś skojarzenia, takie przemyślenie.
To jest poważne zagadnienie, bo mnie to się wiąże też od razu z pytaniem, co to, od kiedy zaczyna się zdrada na przykład?
No.
Od jakiego momentu, prawda?
No, to jest takie, jak to powiedzieć, między mężczyzną a kobietą jakieś takie spotkania niewinne, no nie do końca romans, tak?
No flirt to jest na przykład coś takiego, jak w tej chwili z panią rozmawiam i mogę pani powiedzieć komplementów parę i to będzie flirt, prawda?
Prawda?
No.
No, jednym słowem podryw.
Igraszki inaczej, no.
Miłe spotkanie dwojga ludzi.
No, odwieczna wojna podchodów damsko-męskich. Albo męsko-męskich, albo damsko-damskich.
Myślę, że to jest jakaś rozmowa dwojga ludzi, płci przeciwnej chyba, niektórzy oceniają to inaczej. No, to tyle. Taka rozmowa, która może ich gdzieś tam przybliżyć, bądź oddalić.
Pewnie pan widział nieraz i kobiety, i mężczyzn flirtujących. Jak to się robi? Jakie są metody?
No, to jakie metody? No metody są różnorakie, można powiedzieć. No, puszczanie oczek, opiekowanie się na przykład, albo wręcz niezwracanie uwagi na daną osobę.
No nie, na przykład na uczelni jakieś notatki poprosić, coś tam później, jakiś projekt.
Rozmowa, gesty, wszystko to, co powoduje, że druga osoba czuje się dobrze, komplementy, tego typu sytuacje.
Później na jakąś kawę, piwo, impreza.
Może to być jakaś romantyczna metoda, na przykład zaproszenie gdzieś i wtedy randka, tak dalej. No albo, no nie wiem, jakaś bardziej bezpośrednia.
<laughs> Na przykład?
No nie wiem, pocałunek na przykład, nie wiem.
Czasami, wie pani, no jakimś tam, jak młoda, to może jakaś tam mini sukieneczka czy coś tam, no coś takiego, no.
Głaskanie, uśmiechy, puszczanie oczka, no, łapanie za kolanko.
A powiedz mi, czy flirt to jest taka sztuka dla sztuki, czy on ma z założenia do czegoś prowadzić?
No myślę, że flirt ma prowadzić do pokazania uczucia.
No, czy dla sztuki? No być może ma to jakiś kontekst, ale no nie wiem.
No raczej no, jakiś jest w tym cel, nie?
No jaki?
Poderwać dziewczynę albo... <laughs> A czy sztuka? No nie, raczej chyba nie.
Jezu, ale pani ciężkie pytania zadaje, naprawdę.
No nie, na pewno nie zawsze musi do czegoś prowadzić, bo myślę, że flirtować mogą ludzie w każdym wieku i z różnym stanem cywilnym.
Od czasu do czasu jest to sztuka dla sztuki. Natomiast z czasem, najczęściej już jest związane z wiekiem osoby, no to już wtedy to prowadzi do rozwoju dalszej znajomości.
Pyta pani mnie teraz jako mężczyznę?
Tak.
No myślę, że flirt zawsze ma jakiś cel. A jaki to nie powiem, bo jestem dżentelmenem.
Nie, myślę, że może flirt być taki po prostu bezkarny, niewinny. O, dokładnie, niewinny.
U mnie ma do czegoś prowadzić.
Nie marnuje pan czasu.
Nie.
Pewnie do czegoś prowadzi. No do czego to wszyscy wiemy.
Wśród młodzieży, wśród osób no 20 plus więcej, no jednak do seksu i no raczej do tego, no flirt, no.
Albo będzie z tego zabawa tylko, albo małżeństwo. Bądź związek partnerski.
I to wszystko na dziś. Do zobaczenia jak zwykle za tydzień. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, subuj nasz kanał klikając to serduszko. Pamiętaj, jeden sub to jeden orgazm w małym mieście. A jeżeli masz pomysły na pytania do nowych odcinków, wrzucaj je w komentarze. Chętnie ich używamy.